Dzień dobry kochani, American Outlet jest Wam głównie znany ze sprzedaży markowej odzieży oraz dodatków, ale chcemy pokazać Wam również drugą twarz. To, jak American Outlet angażuje się w przeróżne inicjatywy oparte na pomaganiu. Dziś uczestniczymy w niesamowitym wydarzeniu, którego American Outlet jest sponsorem. Płońszczanki na start Bieg Kobiet Zawsze Pierwsi Wiosna dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a z nami jest organizatorka tego wydarzenia Marta Michalak.
Dzień dobry.
Witaj Marta, powiedz nam, kto może uczestniczyć w tym biegu?
Uczestnikami, uczestniczkami tego biegu tak naprawdę mogą być wszystkie kobiety, które chcą aktywnie spędzić troszeczkę czas i tak naprawdę pomóc. Obojętnie na jakim poziomie zaawansowania sportowego są, to tak naprawdę mogą maszerować, biec w szczytnym celu, ponieważ my tą akcją pomagamy kobietom, które chorują na raka piersi, więc tak naprawdę zapraszamy wszystkich, którzy po prostu chcą dołączyć do takiej akcji. Może wziąć w niej każdy.
A jak długi jest dystans tego biegu?
Idea jest taka, żeby przebiec bądź przemaszerować minimum pięć kilometrów. My tutaj w Szkółce Leśnej wyznaczyłyśmy taką trasę sześciu kilometrów, więc powyżej pięciu, mniej niż dziesięć, myślę, że każdy jest w stanie to przejść bądź po prostu przebiec.
A komu dedykowana jest ta akcja?
Akcja jest w tym roku i na wiosnę dedykowana Patrycji Byrskiej, która właśnie się zmaga z chorobą nowotworową. Dlatego e, wszystkie po prostu siły na pokład e, i, i chcemy tą akcją e, wesprzeć ją, ale również jakby zwrócić uwagę na, na ten temat profilaktyki raka piersi.
Jak często organizujecie tego typu wydarzenia?
Tak naprawdę co pół roku, ponieważ e, nasz bieg organizowany jest praktycznie w każdą porę roku. E, niedawna edycja była na jesieni, teraz spotykamy się na wiosnę, choć aura no może ku temu nie, nie sprzyja, prawda? Ale, ale co pół roku praktycznie taka akcja jest organizowana.
Na koniec naszej rozmowy zachęć proszę wszystkie kobiety do regularnych badań piersi.
Hmm.
No to może ja powiem takim, taki, takimi dwoma wersami naszego hymnu Płońszczanek. My, Płońszczanki, pierś, ma, pierś macamy i rakowi się nie damy, więc tak jakby no to jest pięć minut, żeby zbadać swoje piersi, zapisać się na wizytę, a naprawdę warto, ponieważ te pięć minut może zmienić nasze życie. Także zachęcam bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Dzień dobry, dzień dobry. Skąd pomysł na udział w tym biegu?
Pomysł narodził się pierwszy w październiku poprzedniego roku. No, rozsiewcą tych cudownych pomysłów jest Marta Michalak, która zaraża tutaj wszystkie osoby obecne na tym wydarzeniu. Dla mnie bieganie było przede wszystkim sposobem na pandemię, a że organizuje to taka osoba jak Marta, która naprawdę jest mega zaraźliwym człowiekiem, a jeszcze do tego dokłada fantastyczny projekt promocji zdrowia, przeciwdziałania, tego, co dotyczy nas wszystkich kobiet, bez względu na wiek. No to trudno nie wziąć w tym udziału, po prostu. Do tego dochodzi fantastyczny czynnik ludzki, czyli grupa wspaniałych kobiet, bardzo silnie się wspierających, świetnie się bawiących tym, co robią. No i przepis gotowy.
A były wcześniejsze przygotowania do biegu?
Tak, zachęcaliśmy bardzo mocno na Facebooku i innych portalach społecznościowych, głównie przez grupę Płońszczanki, do uczestnictwa w otwartych treningach. Trenujemy trzy razy w tygodniu, więc nie w kij dmuchnął. Ale nie przerażajcie się Państwo, to nie są jakieś bardzo mocne treningi, aczkolwiek no, czujemy się przygotowane do tych biegów. I trenujemy od, od pierwszego biegu tego jesiennego, czyli od października.
A biegają Państwo bardziej zawodowo czy tak rekreacyjnie?
Nie, żadnego <laughs> zawodowstwa, absolutnie. Tylko i wyłącznie czysta przyjemność, potrzeba fizycznej aktywności i duża świadomość tego, jak to jest dla nas ważne. No i czynnik towarzyski.
Bardzo dziękuję Pani za rozmowę, no i życzę powodzenia w biegu.
<laughs> Nie dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, dzień dobry Paniom. Skąd pomysł na udział w tym biegu?
Miałam przyjemność kilkakrotnie uczestniczyć w ćwiczeniach z płońszczankami i dzięki właśnie im dowiedziałam się o tej akcji. No i stąd tu jesteśmy.
To jest Pani pierwszy bieg?
O, tak, będzie widać to na mecie. <laughs>
Jak często bierze Pani udział w tego typu wydarzeniach?
E, Znaczy lubię wszelkie formy aktywności, udziału e, i e, właśnie mam też grono znajomych, którzy też takie rzeczy lubią. E, No i, i póki jest okazja, to bierzemy udział.
Były wcześniejsze przygotowania do tego startu?
Plany były. <laughs>
A jak z ich realizacją?
Nie, no oczywiście tam wokół e, domu, osiedla i właśnie kilka ćwiczeń e, z grupą płońszczanek e, udało się odbyć. E, No i zobaczymy. Ważny jest udział.
Biegacie bardziej zawodowo czy rekreacyjnie, dla zabawy?
Rekreacyjnie raczej.
Rekreacyjnie, tu z, z dużym naciskiem na słowo rekreacyjnie. <laughs>
Bardzo dziękuję Wam za rozmowę, no i życzę powodzenia na starcie.
E, Nie dziękujemy, no trzymajcie kciuki.
Obyśmy dobiegli.
Tak.
Dzień dobry, panie Lwie, skąd pomysł na udział w takim biegu?
Dzień dobry, jesteśmy tutaj w tej wspaniałej akcji przy biegu Zawsze Pierwsi. Będziemy zajmować się dzieciakami na strefie sportu, podczas gdy ich mamy będą uczestniczyły w tym wspaniałym biegu.
A były wcześniejsze przygotowania, jakaś rozgrzewka przed biegiem?
Tak, właśnie w tle już panie się grzeją, dzieci miały już, już są po swoim biegu, więc wszystko idzie zgodnie z planem.
A pan Lew biega bardziej zawodowo czy rekreacyjnie dla zabawy?
Aktualnie już rekreacyjnie, ale kiedyś, kiedyś, jak jeszcze byłem młodym lwem, to oczywiście zawodowo.
Bardzo dziękuję za rozmowę, no i życzę powodzenia na starcie.
Dziękuję.
Jak wrażenia po biegu?
Bardzo dobry, entuzjazm dopisuje pierwszy mój sześciokilometrowy bieg.
Było ciężko? Były ciężkie momenty?
W pewnych momentach tak, ale no już jak się wbiegło na metę, byłam bardzo uradowana.
Jest satysfakcja po przebiegnięciu mety?
Ogromna, bardzo dużo y, entuzjazmu, bardzo miła atmosfera dzisiaj była.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę i życzę powodzenia w dalszych biegach. Jak wrażenia po biegu?
E, super. E, nie biegłam na czas, tylko z radości biegania. Z tymi dziewczynami biegam już od kilku miesięcy. Dzisiaj to była taka e, kulminacja i mimo tego wiatru i braku słońca to był fantastyczny bieg. No i e, mała córka Magdy naprawdę narzuciła nam takie tempo, że nie wypadało, e, nie wypadało zostać w tyle.
To był pierwszy Pani bieg?
E, nie, nie. Jako starosta staram się w ogóle promować bieganie, e, a jako starostwo współfinansować e, te biegi. E, profilaktyka raka piersi e, powinna być tak naprawdę powszechna i ten bieg Marty i ta grupa płońszczanek tak entuzjastycznie promujących aktywny styl życia e, to jest coś, co zawsze wspieram, nie tylko teoretycznie, ale po prostu z nimi biegając i trenując na co dzień.
Były ciężkie momenty podczas biegu?
Nie. Przygotowujemy się do półmaratonu latem, więc ten bieg na sześć kilometrów to tak naprawdę spora frajda mimo wiatru.
Jest satysfakcja?
<laughs> Ogromna i przyjemność bardzo duża.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jak w każdym odcinku mamy dla Was konkurs, ale tym razem wygrywają aż cztery osoby. Pierwsza osoba zgarnia voucher o wartości stu złotych, a kolejne trzy osoby wygrywają takie oto odlotowe kalendarze. Zasady tego konkursu są bardzo proste. Wystarczy umieścić screena tego odcinka, oznaczyć dwie osoby i oznaczyć oczywiście American Outlet. Konkurs potrwa przez cztery dni, piątego dnia losujemy zwycięzcę.
Kochani, koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, czy podobał Wam się odcinek. Pamiętajcie, że możecie nas znaleźć na Instagramie, Facebooku, Snapchacie oraz TikToku. Będzie nam bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie nasz kanał oraz zostawicie łapki w górze. Pamiętajcie również obejrzeć wcześniejsze odcinki. Do zobaczenia już wkrótce.